Hej, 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 moje bagietki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i jak pewnie jesteście już w stanie zauważyć, znajdujemy się właśnie na stronie samequizy kropka p l. A kto oglądał przedostatni odcinek, wie, że w nim prosiłam Was o to, abyście robili quizy na mój temat lub na temat mojego kanału i tak, właśnie w tym filmie będę rozwiązywała quizy na mój temat zrobione przez Was. Zaczynajmy!
Control yourself, take only what you need from it.
Ogólnie to rozwiązywanie quizów będzie polegało na tej samej zasadzie co w poprzednim odcinku, ponieważ z każdą złą odpowiedzią będę wysłała komuś pozdro i szczerze mówiąc nie wiem, czy mogę jakoś źle odpowiedzieć, jeżeli quiz jest o mnie, a powinnam znać siebie bardzo, bardzo dobrze, no ale myślę, że może być to możliwe, więc wiecie. Oczywiście sobie tutaj wpiszę A... Ojejku. Aneta Weronika. W komentarzach powiedziano mi, że powinnam zajrzeć do czegoś takiego jak poczekalnia. No i gdy tutaj zajrzałam, to okazało się, że tu jest mnóstwo quizów o mnie. Tu jest jakiś sprzed dwóch tygodni, tu sprzed pięciu miesięcy, tu sprzed trzech tygodni, więc to były quizy robione jeszcze zanim ja o nie poprosiłam. I ja o tym nie wiedziałam, a chciałam właśnie zrobić o, o czymś takim odcinek, więc dziękuję bardzo za powiedzenie mi o czymś takim jak poczekalnia. Jeszcze nie będę wybierać stąd, ponieważ chciałabym zacząć od znakomitego quizu, po prostu cudownego quizu, który został mi podesłany na mojej grupce na Facebooku. Jeżeli nie wiecie o mojej grupce na Facebooku, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Bardzo fajna grupka o M S P, TanieRaresRaresClub, link w opisie, bardzo polecam. Ta dziewczyna, która robiła ten quiz, nawet zrobiła samodzielnie grafiki do niego. No, nie mogłabym przejść obok tego obojętnie. Zaczynajmy już, bo za bardzo się rozgaduję. Pierwsze pytanie. Ile powstało odcinków z serii Czytam hejty na? Nie wiem, ile tego było. Tutaj na obrazku już widać cztery, ale na pewno było więcej niż cztery, więc ta odpowiedź już odpada. Później były jeszcze hejty na moderatorów, to pamiętam. Dobra, strzelę, że sześć. Wow! Ej, ja strzeliłam, serio, ja nie wiedziałam, naliczyłam pięć, ale nie mam pojęcia teraz, czym był ten szósty odcinek. Może w trakcie mi się przypomni. Następne pytanie. Kiedy Aneta Weronika założyła swoje główne konto na M S P? To było w dwa tysiące trzynastym roku w styczniu. Dobrze. Jaką muzykę słychać w intrach Anety? To jest M G M T Kids. Z tą piosenką wiąże się dość taka emocjonalna historia. Ja jestem bardzo zżyta z tą piosenką, ale myślę, że to jest historia na inny film. Następne pytanie. O czym Aneta nagrała filmy z serii Pamiętam, że był Anonymous, brazylijskie M S P, ale Scary M S P nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to jest poprawna odpowiedź, ponieważ Hell of Kitty na pewno nie nagrywałam, więc tak, to będzie poprawna odpowiedź.
Straszne hakery?
Którego pakietu nie odwzo...
Odwzorowała w sklepie. Tutaj chyba jest błąd. Wodny, ponieważ włosy wodne są mega trudne, więc tego by się nie dało po prostu otworzyć. Za jaką subkulturę przebrała się Anecia w filmie Subculture Challenge? O Jezu, a to taki stary film, wow! To był emo, którego youtubera sparodiowała jako pierwszego. <laughs> Konka. Jak nazywała się koza Araba? Barbara, a to pamiętam akurat. Jaki tytuł nosi jej najpopularniejszy film? A tutaj widzę, że ta miniaturka tak dla zmyłki troszeczkę. To było Co się działo na starym M S P? Historia M S P, część druga. W którym roku wstawiła swój pierwszy film na kanał Aneta Weronika? Nie wiem, czy dwa tysiące szesnasty, czy dwa tysiące siedemnasty, ale chyba szesnasty, dobrze. Jaką nazwę nosił jej kanał na początku? O, ktoś pamięta takie rzeczy! Ej, wow, jestem naprawdę teraz pod wrażeniem. To było oczywiście Andzika siedemdziesiąt sześć Official, tak. Mój kanał mniej więcej do tysiąca subskrypcji nazywał się właśnie tak. I to była bardzo zła nazwa i bardzo się cieszę, że ją zmieniłam. Ile dripów wysłała Anecia na drugie konto? osiemset. Który pakiet V I P z dwa tysiące osiemnastego roku uważa za najładniejszy? Oczywiście, że Elektro. Które M S P wygrało na telefonie. Wow, udało mi się! czternaście na czternaście. Jestem pewna, że sama nie przeszłabym tego quizu z takim dobrym wynikiem. Anetka byłaby z ciebie dumna! O mój Boże! Uwielbiasz ją oglądać? <laughs> Może również polubisz mój kanał. O kurczę, a tutaj jakieś reklamy się robią. Ten quiz był naprawdę bardzo fajny, więc jeżeli chcecie zajrzeć na ten kanał, no to możecie zajrzeć. Na szczęście nie musiałam wysyłać żadnego pozdra, więc mój budżet nie ucierpi, ale może się to jeszcze zmienić przy robieniu następnych quizów. Coś takiego ciekawego bym chciała, co naprawdę byłoby trudne. To mnie kusi, ponieważ jest tutaj wykonana miniaturka. Na początku coś prostego. Jaka jest główna tematyka kanału Aneta Weronika? Oczywiście moviestarplanet. Jak Aneta nazywa swoich fanów? Misiaczki, bagietki, Anetki, <laughs> Weroniczki. Ej, wyobrażacie sobie to, gdybym mówiła na was Anetki? Hej, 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 moje Anetki? Co to by w ogóle było? Boże. Czwarta gęstość, ale chodzi oczywiście o bagietki. Tutaj nawet jest ciekawa podpowiedź. W którym roku Anecia dodała swój pierwszy film? dwa tysiące szesnasty, o to już pytali, więc pamiętam. Jaki ma tytuł piosenka z intra Anecie? Przez twe oczy zielone, jasne. Jak widzowie nazywają Anetę? Wiecie co? Waham się tutaj pomiędzy Bagietka a Anecia Dobra Kobiecia, ponieważ mamusia Janka Firanka, no to wydaje mi się, że nikt nigdy tak na mnie nie powiedział. Może to? O! Jaki nick ma jej główne konto? Andzika siedemdziesiąt sześć. Jakie niki mają jej konta do unikatów? Pewnie ta osoba sprawdzała mój opis pod filmami, za co w ogóle propsy, bo nikt tego nie robi. Myślę, że ta odpowiedź jest dobra. Jakie niki mają jej konta do live? Chodzi pewnie o te trzy konta. Jaki nick ma jej jedyne męskie konto? Anet Weronik, który ma aktualnie level?
czterdziesty szósty. Anecia ma swoją grupę na Facebooku? No myślę, że odpowiedź to tak. Czy Aneta nagrywa na swoim kanale same quizy? Tak, raz, a ten odcinek będzie drugim odcinkiem. Bardzo dobrze, jesteś znawcą kanału Aneta Weronika, oglądasz wszystkie filmy i znasz ją bardzo dobrze. Super! Ej, chciałabym znaleźć teraz coś takiego, co by mnie naprawdę zagięło. Który tutaj wybrać? Ej, ten jest sprzed pięciu miesięcy, to może być ciekawe. Chociaż... Jest starsza czy młodsza od Nakemiego? O, tutaj już pierwsze pytanie, nawet ciekawe. Jestem starsza od Nakemiego. Przepraszam, co? Ja mam jakby osiemnaście lat w tym roku, a Nakemi, nie wiem, piętnaście? Dlaczego to jest niepoprawna odpowiedź? Halo, przepraszam bardzo. W której gęstości ja się aktualnie znajduję? Okej, była to <clears throat> zła odpowiedź, więc niestety jestem zmuszona wysłać komuś pozdro. Może to był po prostu taki podstęp, żeby mnie zmusić do wysłania komuś pozdra. Patola, gratuluję ci. Ogólnie to teraz jest pierwsza w nocy, dlatego mam tylko trzy osoby online. W jednym odcinku przesłała dripy na inne konto. Dripów było osiemset. Ma chłopaka? Nie. Co? Znowu to samo! O matko! Okej, muszę wysłać kolejne pozdro. Skyla, gratuluję. Więc okazuje się, że znam siebie samą gorzej niż osoba, która tworzyła ten quiz. Czyli chłopak ma... O nie! <laughs> Ja już wiem, co się tutaj będzie działo. O ile zakład, że autorka tego quizu myśli, że ja dalej jestem z Leśnym w związku. Obie odpowiedzi są niepoprawne, bo ja nie mam chłopaka. I znowu zła odpowiedź. <laughs> O matko. Gratuluję, szalona. O Boże. Następne pytanie. O nie! Skąd ja to wiedziałam? Jezu, to jest quiz sprzed trzech dni. To nie jest żaden quiz sprzed pięciu miesięcy, nad którym się wahałam. To jest quiz sprzed trzech dni. Żadna odpowiedź z tych nie jest poprawna. Kolejne pozdro, Patola, gratuluję. Ja już mam sto osiemdziesiąt diamentów. Masakra, ja się boję już naprawdę przewijać dalej. Ile tysięcy ma subów? sto czternaście. Czy robiła challenge z Ivybot? Jak tak, to ile? Robiła dwa razy. Jak się nazywa na M S P? Andzika... O Boże, ale jestem głupia. Zaznaczyłam odpowiedź, która jest napisana z małej litery. Znaczy małą literą, przepraszam za błąd. Małą literą się mówi. Dobra, więc kolejne pozdro. Może odświeżę i zobaczę, czy doszły jakieś osoby nowe online. Jest tu ktoś nowy. O, jest! Haha, go to hell! Mój ulubiony kolega, któremu wysyłałam już w poprzednim odcinku. Gratuluję, chyba, chyba ma szczęście. Teraz pytanie do Anety. O, to chyba do mnie.
O nie, ten quiz jest zły.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Jaka piosenka leci w intrze? M G M T Kids. pięć na dziesięć mam, rozumiecie? Połowę pytań zaznaczyłam źle, tylko dlatego, że autorka się pomyliła. O matko! <laughs> Dobra, przynajmniej było wesoło na koniec. Przejdę sobie tutaj na M S P, żeby zrobić jakieś zakończenie. Bardzo, bardzo wam dziękuję za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten quiz wam się podobał. Do następnego i pa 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 pa! <laughs> O matko.
Control yourself, take only what you need from it. A family of trees wanting to be haunted.